Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Mam dla Was dzisiaj rozkład na 5 kart i ten rozkład nazwałam Jak rozegrać tą partię szachów. Nazwałam go tak dlatego, że ten rozkład mam zapisany w swoim zeszycie sprzed bardzo wielu lat, moje notatki, i to jest rozkład niemiecki. Tylko że ja sobie w tym zeszycie nie napisałam, skąd ten rozkład pochodzi, od kogo on pochodzi, prawdopodobnie z jakiegoś niemieckiego forum tarotowego, ale wybaczcie mi, źródła nie potrafię Wam teraz powiedzieć. Natomiast po niemiecku ten rozkład trudno jest przetłumaczyć go z języka polskiego na niemiecki, tytuł tego rozkładu, tak żeby ująć sedno. I stwierdziłam, że zupełnie inaczej go nazwę, żeby wskazać to sedno, czyli jak rozegrać tą partię szachów. Tutaj chodzi o to, że powiedzmy mamy jakiś nawet nie problem, mamy jakiś cel. Chcemy w jakiś sposób ten cel osiągnąć albo nawet zaszachować właśnie przeciwnika. I ten rozkład powinien nam pokazać drogę, najlepszą drogę z możliwych dróg do osiągnięcia tego celu. Ja ten rozkład, słuchajcie, ten zeszyt wpadł mi w rękę. Ja go kiedyś przy różnych pytaniach używałam tego rozkładu, nawet przy pytaniach dotyczących relacji i związków. I powiem Wam, że czasami ta karta centralna pokazuje drugie dno pytania. Ale najpierw powiem Wam, jak nazywają się pozycje w tym rozkładzie. Centralna karta mówi o tym, jaki jest główny temat, o co nam tak właściwie chodzi. Czasami, wiecie, zadajemy pytanie, a tak naprawdę motywacja jest ukryta. To pytanie ma drugie dno. I dlatego mówiłam, że ten rozkład, ta centralna karta może pokazać nam prawdziwe motywacje do zadania pytania naszego klienta, albo znajomego, albo nas samych. Bardzo często tak bywało, kiedy rozkładałam ten rozkład na różne tam pytania. Przeanalizowałam te notatki z mojego zeszytu i do takiego wniosku dochodzę dzisiaj. To jest druga karta. Ta karta odpowiada na pytanie i ta pozycja odpowiada na pytanie, co nas napędza w tym danym temacie albo co będzie nas napędzać do działania. Ta karta po tej stronie mówi o tym, jakie są zewnętrzne tematy, może nawet okoliczności zewnętrzne, które działają na nas świadomie albo nieświadomie. To mogą być ludzie, to mogą być sytuacje. To jest coś, na co my w pewnym sensie nie mamy wpływu, ale to coś ma wpływ na nas.
Ta karta czwarta mówi o tym, że jeśli podążysz tą drogą, to ta droga nie przyniesie ci sukcesu, nie doprowadzi cię do celu. Ta droga jest błędna. I karta ostatnia mówi o tym, że właśnie ta droga, kiedy będziesz podążać zgodnie z tą kartą, to ta karta doprowadzi cię bardziej do celu niż ta czwarta karta. I tak, powiem Wam ogólnie, o co chodzi, dlatego że nie chcę otwarcie mówić, ponieważ to rozłożyłam akurat nie z zeszytu, ale zgłosił się do mnie mój znajomy, który jest przedsiębiorcą i który, wiecie, przez ostatnie 2 miesiące, czy nawet dłużej, miał interes zamknięty i stoi na granicy bankructwa. Nie może nawet wypłacić pieniędzy swoim pracownikom, nie może zapłacić również podatku i tak dalej. Tarcza antykryzysowa okazuje się kompletnie nie działać. Także człowiek ma zagwozdkę ogromną i nie wie, co zrobić, tak? Nie wie, którą drogą pójść, ale zobaczcie, że w tych kartach w ogóle nie ma monet. Są zupełnie inne karty z innych żywiołów. Są dwie karty z kijów, jedna karta z pucharów, z arkan wielkich i mieczy. Czyli tutaj nawet nie chodzi w tym momencie, na dzień dzisiejszy, na punkt startowy o pieniądze, tylko o zadziałanie i mam wrażenie, że zweryfikowanie, znalezienie nowego pomysłu. Co z tym zrobić, tak? I tak, karta centralna, czyli jaki temat nas interesuje. Tutaj jest szóstka kijów. Jemu chodzi, no w szóstce kijów chodzi o przetrwanie, jakby nie było, ale to przetrwanie jest takie, słuchajcie, bez wysiłku. Takie jakby trochę mimochodem, ale też o uznanie, bo zobaczcie, w tej karcie i w tej karcie jest grupa ludzi. Ten mężczyzna wchodzi do jakiegoś pomieszczenia, gdzie ludzie go witają i klaszczą mu i on ma zapewnione uznanie, prawdopodobnie wśród właśnie tej grupy. Czy on chciałby należeć do jakiejś organizacji, do jakiegoś stowarzyszenia, żeby go tam przyjęli, albo żeby właśnie miał łatwiej, tak, bo w grupie jest łatwiej.
Myślę, że taki pomysł może w nim kiełkować, ponieważ tak, z tego co Wam powiedziałam, ta zewnętrzna karta, tak, ta zewnętrzna pozycja, czyli jakie zewnętrzne okoliczności mogą mieć na nas wpływ świadomy albo nieświadomy, ale my na to wpływu nie mamy, może mówić o tym, tak, że drugie dno tego pytania jest o przyjęcie do jakiejś grupy. Nie wiem, czy on będzie się pchał do tej grupy, czy pójdzie mu to jak po maśle, żeby go tam przyjęli gdzieś, bo w grupie siła, tak? Chodzi o to, że w grupie siła. Te dwie karty mówią o samotnym działaniu, tak? Dziewiątka kijów i paź mieczy to jest raczej samotne działanie, nie w grupie. To jest zdanie się na własne siły. No tym bardziej dziewiątka kijów mówi o tym, zdaje się na własne siły. To, co go napędza. Słuchajcie, on chciałby sam coś osiągnąć, tak? W tej szóstce kijów, ale to, że ta grupa tutaj się pokazała, może mu ułatwić to osiągnięcie. Tak jakby wam to wytłumaczyć. Samotnie dobrze jest działać w niektórych sytuacjach i nikomu nic nie zawdzięczać, tak jak w tej dziewiątce kijów. Zawdzięczać tylko coś sobie, ale jeżeli przyjdzie poważniejszy kryzys, tak jak w tym momencie, tak, na rynku pracy, na rynku przedsiębiorcy, na rynku, wiecie, handlu, usług i tak dalej, czasami lepiej jest należeć do jakiejś grupy. I w ramach tej grupy coś tam działać, tak? Działać na swoim własnym podwórku, na swojej własnej działeczce, ale mieć oparcie w tej grupie. Ja mam wrażenie, że te karty właśnie coś takiego pokazują, mimo że on nie powiedział mi tego do końca. Ja muszę porozmawiać z nim, czy on ma taki pomysł, czy w ogóle przemknęło mu to przez myśl i czy cicho o tym sobie myślał, nawet nie wypowiadając do tego na głos takich myśli swoich, że lepiej by było, żeby złączył siły z kimś, tak? Z jakimś stowarzyszeniem, innym przedsiębiorstwem, nie wiem, czy może ten interes sprzedał komuś. Nie, trudno mi jest powiedzieć w tym momencie, ale on bardzo chciałby sam, tak? On bardzo chciałby sam zadziałać, podnieść to wszystko w dziewiątce kijów, mieć na to wpływ, ale w tym wypadku i w tym czasie, jaki teraz jest, To uznanie, które zdobędzie powiedzmy wśród klientów tej szóstce kijów, może mu przynieść tylko poparcie w jakiejś grupie. Bo tutaj ta droga nie przyniesie ci rezultatu, tu jest cesarz, czyli jesteś gotowy na to poświęcenie i podniesienie swojego biznesu, ale sam tego jednak nie zdziałasz. Ta droga ci przyniesie bardziej realistyczne czy wymierne korzyści. Tu jest paź mieczy. Akurat słuchajcie, obrazek w tym paziu mieczy jest taki, jaki jest, jako podglądacz, czy jako, wiecie, osoba, która podsłuchuje. Ale uczciwe działanie w tym momencie w cesarzu i takie, wiecie, standardowe, które do tej pory działało, przynosiło rezultat i skutek, teraz nie zadziała. Trzeba być jak paź mieczy, czyli trzeba podglądać konkurencję, trzeba czasami nawet gotowy wzorzec ściągnąć od innych przedsiębiorców czy od innych firm, nawet wielkich firm, które postępują tak, a nie inaczej w tym danym czasie. Honorem nie ma co się unosić, bo dziewiątka kijów jest honorowa. I honorem nie ma się co unosić, cesarz też jest honorowy. Trzeba po prostu być elastycznym. Jak będzie trzeba, ukradnij komuś pomysł albo ściągnij jeden do jednego. Nawet tu nie chodzi o inspirację jakimś pomysłem, chodzi po prostu o kopię. Mam wrażenie. Obserwuj, co robi twoje otoczenie i jeśli ta grupa, do której chciałby należeć ten mój znajomy przedsiębiorca, podsunęłaby jakiś pomysł, to nie mieć w ogóle jakichś moralnych oporów przed ściągnięciem tego pomysłu czy wdrożeniem go w życie jeden do jednego. Ja odnoszę takie wrażenie. Przede wszystkim obserwacja konkurencji, nawet podglądanie konkurencji, szpiegowanie, no może też, chociaż tak trudno trochę szpiegować konkurencję takiemu, wiecie, zwykłemu przedsiębiorcy, który nie ma na to środków finansowych po prostu. To wielkie koncerny tylko tak robią, tak? Kradną sobie pomysły i tak dalej. Ale taki mniejszy przedsiębiorca również może coś zdziałać, widząc, jak działa, powiedzmy, wielki koncern, który ma podobną działalność do niego, tylko ten koncern ma działalność, nie wiem, światową, europejską, a on ma tylko lokalną. Ja mam wrażenie, że tak, że w tych czasach uczciwe postępowanie, honorowe postępowanie w dziewiątce kijów i w cesarzu w ogóle nie wchodzi w grę. Tarot sugeruje, działaj na granicy prawa.
W paziu mieczy. Nie miej w ogóle żadnych skrupułów moralnych, etycznych i tak dalej, bo to jest ten czas, tak jak słuchajcie, w latach 90., że tylko najsilniejsi i tylko najbardziej pomysłowi w paziu mieczy przetrwają, bo uczciwy człowiek, tak jak w dziewiątce kijów i w cesarzu, nie przetrwa. Inaczej będzie musiał zwinąć swój biznes i pożegnać się z tym i zacząć zupełnie co innego. Ja powiem mojemu znajomemu, jak widzi to tarot, czy on miał taki pomysł, po cichutku sobie myślał, że to jest taka droga, taka ewentualnie taka alternatywa, którą mógłby podążać, nie wiem, to się okaże dopiero przy rozmowie. Mam pozwolenie na publikację tego rozkładu, oczywiście bez opowiadania o szczegółach, tak? Kto, co, jak, jaka branża i tak dalej. Opowiedziałam Wam o tym ogólnie i mam nadzieję, że uda mu się, tak? Bo że uda mu się przetrwać, o tak to powiem. Bo w porządku człowiek dbał o swoich pracowników wcześniej i nie lawirował. Nie wiem, czy będzie umiał teraz lawirować w paziu mieczy. Zobaczymy. Dziękuję Wam za uwagę. Dziękuję, że zechcieliście wysłuchać tego mojego filmu do końca. I polecam Wam spróbować ten rozkład na swoje własne pytania i zwrócenie uwagi na tą kartę centralną, czy co kryje się jako drugie dno w Waszym pytaniu. To może być ciekawe do analizy swojej własnej. Dziękuję Wam jeszcze raz i do następnego.